Czym dla mnie jest motywacja? Temat przewodni naszych wszelkich dyskusji, które będziemy toczyć właśnie na łamach mojego kanału. Motywacja. Motywacja zewnętrzna, motywacja wewnętrzna, czyli to, co nas najbardziej inspiruje, jest motorem napędowym do działania, do pracy, do życia. Czym dla Was jest motywacja, moi drodzy? Dla mnie motywacją jest przede wszystkim moja praca, to, co robię na co, na co dzień, to, że pomagam innym. To wszystko napędza mnie tak bardzo, że chcę więcej, chcę więcej te, te, tej, tej pomocy, tego pomagania, widoku uradowanych osób. Motywacja, czyli czym jest dla Was? Piszcie w komentarzach i tak naprawdę zastanowimy się dalej, ponieważ to jest temat rzeka. Będę zapraszać tutaj do siebie bardzo wiele osób, które tak naprawdę opowiedzą o swojej pasji. Pasja, która jest motywacją do ich dalszego działania, do ich życia, do, do, do egzystencji. Czasami jest tak, że motywatorem waszego życia i działania jest jakaś osoba, którą kochacie, którą szanujecie, z którą spotykacie się na co dzień. I ona swoim ciepłem, swoją dobrocią motywuje Was do, do tego, aby wstać rano, aby iść do pracy, bo potem ją zobaczycie. Jej radość tak naprawdę będzie wzbudzać w Was bardzo pozytywne emocje. Czyli motywacja. Zapraszam Was do wspólnej dyskusji na ten temat. Będziemy zastanawiać się dalej i rozważać ten temat, bo jest bardzo ciekawy i na pewno Wy również będziecie mieć wiele do powiedzenia w tej sprawie. Zachęcam do słuchania i do współpracy w tworzeniu tego mojego nowego projektu. Do zobaczenia i do usłyszenia.